Siema wszystkim. Zrobiliśmy już pożegnanie ze starym młynem i teraz przenieśliśmy się troszeczkę dalej. Mamy tutaj taki piękny drewniany most. No i dzisiaj będziemy tutaj troszeczkę czesali, że tak powiem. Pogoda jest bardzo ładna. Troszeczkę ten wiaterek, ale nie ma na co narzekać. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda wszystko. Mazury. Cudowny kraj. Dobra. Tak więc zabieramy się za rzucanie magnesem. Pierwszy fancik. Gwoździk. Na razie bez szału, ale zobaczymy, co będzie dalej. Wcisnęliśmy się pod most. No i są jakieś tam małe gwoździki. Dwa, jeden połamany. Cienko na razie. Kawałek druta. No ale będziemy rzucać. Następny gwoździk. Coś takiego. Taki papiak chyba. I tu kawałek takiej rurki już dobrze, dobrze jest zarośnięta. Na razie sama drobnica. No ale dobre i to. No jak na razie drobnica, ale zastanawiam się, czy nie wrócić do domu po wodery. Bo jednak jak tak delikatnie ciągam, to zawsze coś wpada. No i dobra. Wodery mam już na sobie. No idziemy jeszcze raz połazić. Ogólnie doszedłem do takiego wniosku, że potrzebny mi jest magnes z bocznym uchwytem. Wtedy będzie lepiej mi się po prostu zrzucało z brzegu. A tak jak mam teraz, no to wygodniej jest mi wejść z nim do wody i tam sobie powoli ciapać, nie? Dobra, idziemy.
Kawałek drutu. Sama drobnica. Kawałek blaszki. Złapiesz? Ogólnie wyszedłem trochę dalej tutaj. I nic ciekawego. No nic ciekawego. Nic nie ma, nie? I sobie tak teraz bliżej mostu ciapam. No i coś tam wychodzi, ale no mówię, sama drobnica. Dobra. Ach, jest jakaś znowu drobnica, kawałek. Nie wiem, tak obrośnięte. Ale ciężko zidentyfikować, ale chyba kawałek gwoździa. Znowu drut. Takie kombo. Gwóźdź i kawałek druta. O! Fabian, zobacz. Widzicie? Jak to zbir powiada, nie? Kilka kotletów naraz. Znowu coś mam. O! To już taki ciekawy kotlecik. Czekajcie, to odsłonię. Ale w łapy ciągnie. Opa. Złapiesz, Fabian? Ale drobnicy. Powiem wam, że w ręce to konkretnie zmarzłem. Sama drobnica. Kolejna drobnica. Może mi się uda wam pokazać. No. No jest tych śmieci tutaj, ale mówię, no sama drobnica. Ogólnie jak wejdę <clears throat> tam, gdzie mam wody powyżej kolan, to czuję, jak mnie prąd pcha. A tak to jest w miarę spokojnie. Jest jakiś grubszy fancik. Ktoś do mnie dzwoni, ale to zaraz odbiorę. Opa! Nie uciekaj. O. Nie wiem, czy widzicie, ale pewnie widzicie. No, taki splot drutów.
No kurde, tu mnie gnie, powiem. O. I co? Pięknie te nasze Mazury wyglądają. No szkoda tylko, że nie ma takich fantów konkretnych. Ale, jak to mówią, bunkrów nie ma, ale też jest wiadomo, o co chodzi, nie? No może powinienem <clears throat> ten większy magnes zamówić, tak? Ale to myślę niebawem, niebawem. Także pewnie skorzystam z oferty Zbira, także i po prostu zamówię magnes z Maktomu, bo widzę, że sprzęty mają konkretne. Dobra. No i co? Chyba na zakończenie. <clears throat> Jakaś taka nieduża blaszka. Powiem wam, że zimno jest. Naprawdę w łapy ciągnie. Kawałek metalowej blaszki i gwoździk. Chyba będziemy powoli się zmywać, bo mi młody marznie. Muszę dla niego jakiś magnes kupić, niech też sobie chłopak ciąga. Może ma więcej szczęścia ode mnie, kto wie. Dobra. Zwijamy się do domu. Młodzieniec mi tu trochę przemarzł, ale mówię, jak zakupię drugi magnes, to wtedy będziemy na dwa ciągali. Która to godzina? siedemnasta piętnaście. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Stary drewniany most, chociaż stary drewniany, on pewnie kiedyś był stary, ale wydaje mi się, że niedawno ktoś go wyremontował. No i dobrze, kochani, zobaczcie, co tu mam. Nie za wiele tego jest. Sama drobnica. Nie wiem, czy dobrze widać. Około pięciu kilogramów może. No raczej nie, więcej jak pięć na pewno nie ma. Czułem wagowo. No ale słuchajcie, jak mam dwa tygodnie siedzieć w domu, To fajnie będzie co jakiś czas wyskoczyć sobie, tak jak dzisiaj, na takie odludzie i porzucać troszeczkę magnesem, po prostu, żeby zapomnieć o tym wszystkim, co się teraz dzieje. Ja powiem, że nie oglądam telewizji, naprawdę nie oglądam telewizji, bo no nie chcę zapędzić się w taki jakby strach, w taką panikę. Po prostu żyję chwilą. Yy, mam taką nadzieję, że wszystko się unormuje, wszystko będzie dobrze. Po prostu to kwestia czasu. No i tyle. Także trzymajcie się cieplutko, bądźcie zdrowi, miłego wieczoru życzę. Kojak. <laughs> Na razie.